Lato w pełni, kochani, a nie możemy zapominać o tym, że bardzo dużo z Was właśnie wybiera sobie ten termin jako dzień porodu, czyli lato, kiedy jest cieplutko, rodzicie dzieci i potrzebujecie czego? Oczywiście biustonoszy do karmienia. Słuchajcie, tutaj parę nowości na ten temat. Osoby, które rodziły już wcześniej, pamiętają tak zwany model fantastyczny, który jest na specjalnym elastycznym drucie. Format pełniejszy, świetny na ten początkowy nawał, dlatego że niezależnie od tego, jak bardzo Wam pierś urośnie, to można kupić o rozmiar więcej, dlatego że ta rezerwa, która jest w tym biustonoszu, chociaż widać, że jest perfekcyjnie dopasowany, a jednak ma możliwość rośnięcia razem z Wami, ponieważ ma taką strukturę materiału. Oprócz tego prosta funkcja odpinania klipsa do karmienia, gdzie pierś jest przytrzymywana specjalnie w części dolnej. I to jest model, który zawsze będę Wam polecała na ten początkowy etap, dlatego że wtedy piersi są bardzo pełne i jeszcze musi być ten moment unormowania produkcji pokarmu, który trwa mniej więcej dwa tygodnie od porodu. Dlatego ta opcja w nowej odsłonie, gdzie nie widać nic kompletnie, jest przezroczyste, a jednocześnie pięknie podtrzymuje. Od strony wewnętrznej wciąż pamiętajcie, system antybakteryjny. Jeżeli chodzi o tył, również jest wszystko delikatne, z, z delikatnymi przeszyciami, nie czuć go na sobie, z pełną regulacją. Także to jest model, który ten pierwszy etap załatwi. Kolejny zaraz omówimy, jak dobieracie sobie kolej, na kolejnym etapie karmienia. W kolejnym etapie, kiedy pokarm już się unormował i chciałybyście kupić biustonosz kolejny do karmienia, który nie tylko ma te klipsy do odpinania, ale oczywiście odpowiedni materiał i budowę, a chcecie również zrobić niespodziankę mężowi, uwieść go, <laughs> żeby nie widział Was tylko matki swojego dziecka, ale również kobietę zmysłową, pełną ognia, prawda, Madziu? <laughs> Ja wiem, że w tym czasie, kiedy karmicie, jesteście zmęczone i macie wszystkiego dosyć. Wiem, przerabiałam to dwa razy, więc zdaję sobie z tego sprawę. Jeszcze te, które chodzą szybko do pracy, wracają, to już w ogóle. Natomiast Wasz komfort jest bardzo ważny. Tutaj na tym etapie nie zapominajcie o tym, że noszenie stanika wpływa na nie tylko jakość i jędrność Waszych piersi, które w tym okresie jest, rzeczywiście są najpiękniejsze, ale również na zdrowy kręgosłup. Dużo się schylacie, nosicie, dźwigacie, więc ważne jest to, żeby było to przełożenie tej ciężkości piersi między przód a tył w formie proporcjonalnej, więc regulacja ramionczek Was nie omija, nie nosicie sobie całkowicie na dole, tylko właśnie dobrze wyregulowane i bardzo ważny jest ten rozmiar. Bardzo Wam polecam ten model, bo on jest fajny z uwagi na to, że z jednej strony jest już bardziej troszeczkę wydekoltowany i zmysłowy, a z drugiej strony ma bardzo fajną i podatną wersję koronki wzmacnianej od strony wewnętrznej. Oczywiście system antybakteryjny w materiale od wewnątrz musi być.
I to, co chciałam Wam jeszcze pokazać, jest w różnych odsłonach kolorystycznych, tyle że jasna wersja jest troszeczkę bardziej wydekoltowana. Ona bardziej przypomina taką półmiękką balkonetę, dlatego że ona jest pełniejsza, cięta od dołu, a jednocześnie bardziej wycięta, jeżeli chodzi o sam dekolt. Bo ten, który Madzian prezentuje aktualnie na sobie, to jest taka typowa, słuchajcie, braletka w wersji przedłużanej z tym podtrzymaniem lekkim. Tutaj nie ma oczywiście żadnych push-upów, bo to już jest zupełnie zbędne. Także to jest druga opcja dla tych, które już mają ten pokarm unormowany. Mam jeszcze jedną trzecią fajną i ciekawą opcję do wyboru dla Was. Nie możemy zapomnieć o kobietach, które kochają biustonosze w wersji podstawowej, czyli typowego formatu usztywnianego czy z push-upem. Oczywiście on nie posiada push-upa, bo nie ma tam wkładek, natomiast w samej budowie w pełni go przypomina. Zebranie, podniesienie, ekspozycja piersi, ale również forma zabudowy. I co y, odróżni właściwie od takich typowych? Nie tylko ten system antybakteryjny od strony wewnętrznej i klips, który tu widzicie. To jest bardzo proste, jeżeli chodzi o karmienie, ale również chodzi o to, co łączy, ale mięciutka kopa, która jest w tym momencie zdecydowanie w swojej strukturze delikatniejsza niż w wersji typowego push-upa. Także staniki do karmienia, kochani, to nie są tylko że takie produkty, które mają napis do karmienia, ale one mają specyfikę pewną. I zarówno mają elastyczne druty, jak i klipsy otwierane, system antybakteryjny i zdecydowanie inną strukturę materiału, która jest i delikatniejsza, prawda? I taka miększa. Często <laughs> nieraz jak przychodzicie, nie? Takie przyjemne. Nieraz jak przychodzicie do sklepu i jest cały jakby asortyment do karmienia, nawet nie wiecie, że to są staniki do karmienia. I to jest największy dowód na to, że kobiety karmiące w ciąży mogą się czuć kobieco, pięknie, idealnie w staniku skrojonym na miarę swoich potrzeb i tego, co oczekujecie, czego, czego szukacie. Pamiętajcie tylko jedną rzecz na zakończenie, że istotne jest to, aby wybierać prawidłowy biustonosz w okresie, w którym się aktualnie znajdujecie. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania w kwestiach staników do karmienia, czekamy na Was w komentarzach, łapki do góry, piszcie, co Was jeszcze w tym temacie również interesuje. Czekamy na Was.
Hmm?